Cześć, ja nazywam się Bartek i mam dzisiaj okazję zaprezentować Państwu pojazd, który wzbudza wiele pozytywnych emocji wśród użytkowników kampervanów. Mowa tu o Adrii Twin 640 SGX z podnoszonym dachem w jubileuszowej edycji na 60-lecie marki. Pojazd na podwoziu Fiata, silnik 2,2 litra o mocy 140 koni, sprzężony z automatyczną skrzynią biegów. Na pokładzie danego egzemplarza mamy reflektory w technologii Full LED, pakiet Exterior od Fiata, czyli światła przeciwmgielne, zderzak lakierowany w kolorze nadwozia oraz m.in. adaptacyjny tempomat. Na pierwszy rzut oka mogą Państwo zauważyć jubileuszową okleinę w samochodzie. W tej części mamy okno w części dziennej. W tym miejscu znajduje się gniazdo do przyłącza prądu. W dolnej części pojazdu widzimy spust wody szarej. W tym miejscu znajduje się kaseta od toalety chemicznej. Tutaj mamy okienko w toalecie. Przejdziemy dalej, mamy okno również w części sypialnej. W wielu miejscach pojazdu możemy zauważyć czarne logo Adrii, które dostaniemy tylko w jubileuszowych wersjach. Z tyłu pojazdu klasyczna ściana z dwuczęściowymi drzwiami wyposażone w dwa duże, otwierane oraz przyciemnione okna. Z kolejnej strony pojazdu analogicznie czarne logo Adrii, okno w części sypialnianej. Tutaj znajduje się wlew wody czystej. Mamy tutaj również elektrycznie wysuwany stopień, duże okno w drzwiach przesuwnych, nad którym znajduje się lampka pod markizę. Samochód mierzy 636 cm długości, 205 cm szerokości oraz 270 cm wysokości. Pojazd oferuje 4 miejsca do jazdy oraz 4 miejsca do spania dzięki podnoszonemu namiotowi. Wnętrze. Mamy tutaj skórzaną, wielofunkcyjną kierownicę, dwie elektryczne szyby, centralny zamek oraz elektrycznie sterowane lusterka, automatyczną skrzynię biegów z różnymi trybami jazdy, manualną klimatyzację. Tutaj mamy port USB-C oraz USB, gniazdo zapalniczki, poduszkę powietrzną pasażera, uchwyty na napoje oraz dosyć spory schowek na jakieś różne rzeczy. Szyby boczne oraz czołowa mają zasłonki plisowane. Nad szoferką znajduje się również duże okno panoramiczne z funkcją pełnego zaciemnienia. Mamy tutaj do dyspozycji dwa obrotowe, bardzo wygodne fotele z podłokietnikami, regulowane w kilku płaszczyznach. W salonie znajdziemy dwuczęściowy stolik z możliwością pozostawienia tylko na przykład cup holderów na czas jazdy. Nad salonem znajduje się również listwa, na której zamontowane są dwie lampki do czytania oraz port USB. Stolik ten na czas jazdy możemy ukryć w podwójnej podłodze, gdzie jest jego dedykowane miejsce.
Stolik jest również regulowany. Mamy tutaj wajchę, dzięki czemu możemy sobie przedłużyć przestrzeń roboczą. Pod stolikiem znajduje się również gniazdko 230, port USB-C, USB oraz w tym miejscu mamy przycisk do spustu szarej wody. W części dziennej znajdują się również dwie otwierane szafki w drewnianym wykończeniu. W części dziennej znajduje się również panel sterowania. Z ciekawych nowości również ten panel oferuje nam sterowanie ogrzewania. Na pokładzie tego pojazdu mamy Webasto R-Top 40 Evo. Ten egzemplarz jest również wyposażony w elektrycznie ogrzewaną podłogę. Kuchnia została wyposażona w kuchenkę oraz zlew marki Can. Mamy tutaj dwa palniki z automatycznym zapłonem oraz zlew. W tej części możemy sobie przedłużyć przestrzeń roboczą poprzez wysunięcie dodatkowego blatu. Pod tym rozwinięciem mamy również dwie półeczki, jakieś na przykład przyprawy lub artykuły kuchenne. W tym miejscu mamy również dodatkowe gniazdo 230. Tutaj mamy przycisk od sterowania elektrycznym łóżkiem oraz trzy głębokie szuflady. W górnej części znajduje się również dodatkowa szafka. Obok kuchni znajduje się lodówka kompresorowa o pojemności 84 litrów. Na dole mamy szafę z drążkiem na wieszaki. Naprzeciwko kuchni znajduje się toaleta. Mamy w niej ruchomą ścianę, dzięki czemu możemy zwiększyć przestrzeń prysznicową. Dwa małe haczyki, na przykład na ręczniki, oraz wieszak na jakieś mokre ubrania. Mamy tutaj ruchomą toaletę chemiczną marki Thetford, uchylne okienko oraz nad oknem małą szafkę na jakieś produkty, a w szafce gniazdko. Dzięki ruchomej ścianie mamy pełny komfort korzystania z toalety bez żadnych wewnętrznych kotar. W tylnej części pojazdu znajduje się duże, wzdłużne łóżko. Po obu stronach mamy uchylne okna z pełnym zaciemnieniem oraz z moskitierą. Po obu również stronach mamy po trzy otwierane drewniane szafki. Po mojej lewej stronie znajdują się włączniki od oświetlenia. Nad łóżkiem znajduje się również uchylne okno dachowe, również z opcją moskitiery oraz pełnego zaciemnienia. Po obu stronach znajdziemy również porty USB-C oraz punktowe oświetlenie. Jednak pełny potencjał bagażowy tego pojazdu zaczyna dopiero się teraz, po złożeniu materaca oraz podniesieniu łóżka do góry.
W tym miejscu mamy odpinaną siatkę, która przedziela nam przestrzeń bagażową od korytarza. Po mojej prawej stronie znajdziemy kilka dosyć pojemnych szafek. Na dole kolejne dodatkowe szafki z gumą. W tym miejscu mamy miejsce na butlę gazową. Po drugiej stronie mamy dostęp do zbiornika na wodę czystą. Oraz w tym miejscu mamy dodatkowe gniazdo 230, dodatkowy przycisk do sterowania łóżkiem oraz włącznik od oświetlenia pod łóżkiem. W tym miejscu mamy oczywiście dwa dodatkowe wyloty od ogrzewania oraz w każdym narożniku mamy dodatkowe uchwyty do przewozu różnych bagaży. Otwierany namiot umożliwia nam dodatkowe miejsce dla dwóch osób do spania. Znajduje się tu m.in. zabezpieczająca siatka, dwa elastyczne oświetlenia punktowe z wbudowanymi portami USB-C. Mamy tutaj również rozsuwaną moskitierę oraz dodatkowo pełne zaciemnienie. Do namiotu dachowego dostaniemy się dzięki składanej drabince. Po zamknięciu dachu znajduje się tutaj roleta, dzięki czemu możemy oddzielić część dzienną od mechanizmu. Adria Twin 640 SGX jest to bez wątpienia samochód bardzo praktyczny. Może on wzbudzić również ogromne zainteresowanie wśród sportowców. Dobrym przykładem jest tutaj nasz klient, pan Robert Graczyk, kilkukrotny mistrz świata w windsurfingu na lodzie oraz w bojerach, który zakupił u nas bardzo podobny pojazd właśnie do przewozu swojego sprzętu sportowego.